trzeciego czerwca, witam na Crypto Bilans, zapraszam na Social Media X, ponadto nie tylko te dane z Glassnode, ale także dzienna dawka informacji CryptoFlash, dane z kryptowalut, a także rynków tradycyjnych, oczywiście grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat oraz druga Kryptospekulacja podgrupy i tu temat Glassnode przedstawiamy Wasze pytania, sugestie i tak Łukasz pyta, czy będzie asset kolejny, a więc taki owy może być przedstawiony. Linki zawarte pod materiałem, playlista na YouTube, temat Glassnode, inne tematy także. Dziś na tapetę bierzemy wykres i indykatory w nim zawarte, dokładnie Market Realized Value Net Capital Change Breakdown, czyli podział zmiany kapitału netto i tutaj też jest zrealizowana wartość rynkowa odnosząca się. Dość ciekawy temat, jak widzimy oczywiście główny czynnik, czyli cena bitcoina, ta oto na biało, no i wartości wyrażone w tych kolorach, czym one są. Tutaj są naniesione ciekawe dość asety informujące o aktualnej sytuacji przepływu kapitału. Ogólnie ten wykres pokazuje zagregowaną trzydziestodniową zmianę pozycji netto największych i najbardziej dominujących aktywów w branży aktywów cyfrowych. I tu chodzi o napływ kapitału netto, który może nastąpić albo poprzez wzrost zrealizowanego limitu dla głównych aktywów takich jak Bitcoin, Ethereum, albo poprzez wzrost podaży stablecoinów, biorąc pod uwagę tutaj oczywiście U S D T, U S D C. Zrealizowany limit jest używany dla głównych aktywów sieciowych, ponieważ on jest według Glassnode oczywiście dokładniejszym odzwierciedleniem rzeczywistego napływu czy też odpływu netto z rynku. Ogólnie zrealizowany pułap wycenia każdą monetę po ostatniej cenie transakcyjnej, a tym samym uwzględnia względną płynność monet i odfiltrowuje czysto spekulacyjny handel, który może się odbywać poza łańcuchem. No i tak, co tutaj możemy zauważyć? Czyli na zielono od razu zaznaczmy te fale wzrostów, czy też odpływów oczywiście. Widzimy poziomą linię i ta sugeruje napływ, czy też odpływ w logicznym znaczeniu. Zielony kolor oznacza dodatni napływ kapitału i ten dodatni napływ kapitału widzimy w ostatniej hossie znaczący i teraz pod tym ostatnim trendzie widzimy ten mniejszy jak na razie pułap na tle możliwości docelowo, który miał odpływ dużo, dużo wcześniej, tak? I te zatwierdzenia funduszy E T F wprowadziły ten kapitał. Ogólnie możemy też zaznaczyć sam ten indykator, czyli trzydziestodniowa, to jest właśnie ten, tak oto wygląda w tym przedstawieniu. Oraz z drugiej strony jest zaznaczony także negatywny odpływ kapitału trzydziestodniowy i to, to ten, także jak widzimy ten odpływ negatywny był oczywiście po hossie ostatniej, no i tutaj w tym wypadku jak na razie tego odpływu nie widzimy. Dalej pomarańczowy kolor, ten najwyższy, który się wydaje, to jest ogólnie łączny przepływ kapitału dla takich aktywów głównych jak Bitcoin, Ethereum i Lightning, tu chociażby w tym wypadku zaznaczony.
Natomiast ten ostatni niebieski, który też widzimy te fale podążające zgodnie z trendem, czyli jest to przepływ kapitału dla stablecoin U S D T, U S D C, B U S D czy T U S D. Zbliżymy sobie ten interwał na bliższy schemat, jak wygląda na tu i teraz, bo ten ostatni A T H no to miał unormalizowanie, nie było odpływu negatywnego, a jak widzimy, zaczyna w tym nowym okresie być znaczący, czy też stopniowy, chociażby ten niebieski, czyli napływ stablecoinów na rynek. Ponadto także ten kapitał z Bitcoina, Ethereum pomarańczowy, chociażby przepływ kapitału w tych aktywach sieciowych. Jak widzimy ten zielony kolor, czyli to był dodatni napływ kapitału całego, no to od tutaj początkiem, końcem maja był mniejszy, mniejszy i jak na razie sobie surfujemy w tych dolnych granicach. Myślę, że ten niebieski jest dość interesujący, zwłaszcza że ten kapitał stablecoina ma napływać. Oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna, jest to tylko dodatek do rozgrywania rynku krypto. Dziś słońce, jutro deszcz i odwrotnie, a więc zapraszam do komentarzy, sugestii, co warto tutaj też zarzucić czy przedstawić. My do tego wrócimy w podsumowaniu tygodnia, a wszelkie jakieś ruchy większe w miarę możliwości czasu oczywiście będziemy publikować na Telegram podgrupach temat Glassnode. Na dzisiaj dziękuję, Kryptospekulacja, ahoj.